Nazywam się Angela Getler. Jedne wybory już za nami, a drugie za pasem. Wystartowała kampania samorządowa. Moim gościem jest dzisiaj Marek Szolc, radny Warszawy oraz z ramienia Lewicy. Cześć, Marku.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Marku, jakie Lewica ma plany na te wybory samorządowe w Warszawie?
Plany mamy jak najbardziej ambitne.
Mhm.
Tak, plany mamy jak najbardziej ambitne. Jak państwo dobrze pamiętają, w 2018 roku w wyborach samorządowych w Warszawie wystartowały osobno trzy osobne lewicowe komitety. To nie skończyło się specjalnie imponującym wynikiem, nie da się ukryć. W tych wyborach, mam nadzieję, unikniemy tego błędu. Uda nam się już wkrótce stworzyć i ogłosić bardzo atrakcyjną i naprawdę, naprawdę przekonującą ofertę dla wszystkich postępowych, progresywnych wyborców w Warszawie, tak aby mieli oni swoją reprezentację, bo jeśli patrzymy na przykład na wyniki ostatnich wyborów parlamentarnych, gdzie prawie 14% warszawianek i warszawiaków zagłosowało na lewicę, to dzisiejsza reprezentacja lewicy w samorządzie warszawskim, stołecznym absolutnie nie oddaje tego poparcia. Czas to zmienić.
No bo jak rozumiem, mówisz o ofercie osobowej, a jaka jest ta oferta programowa dla samorządu warszawskiego?
Jeśli chodzi o nasze propozycje programowe dla Warszawy, to i w tych wyborach parlamentarnych, ale też przez całą kadencję podkreślaliśmy, jakie są kluczowe dla nas tematy. Tematy takie jak mieszkalnictwo, jak wsparcie dla transportu publicznego, jak transformacja energetyczna i ekologiczna. To wszystko obszary priorytetowe i kluczowe z punktu widzenia warszawianek i warszawiaków. Ludzie mieszkający w naszym mieście jasno mówią, że chcą zielonego, sprawiedliwego miasta. To, co wydaje nam się naprawdę bardzo istotne, to niestety kryzys kosztów życia. Warszawa w tej kadencji, jeśli myślimy o tym okresie od 2018 do 2024 roku, idzie w kierunku miasta, w którym dobrze żyje się wyłącznie bogaczom, a my chcielibyśmy, żeby Warszawa była naprawdę dla wszystkich.
Mhm. Tak, widziałem.
Dlatego będziemy się na tym temacie.
Właśnie widziałem ostatnio taką satyryczną statystykę, jakie są koszty życia w Polsce w poszczególnych jej regionach, więc W porównaniu do innych państw, więc tutaj w jednym województwie były jak gdzieś w Tadżykistanie, w innym jak w Kazachstanie. Z kolei no, Pomorze wypada tak, że na Pomorzu żyje się jak w Polsce. Natomiast Warszawa jest przyrównywana bardziej do Japonii. Więc te właśnie koszty życia idą w górę, metraże mieszkań się kurczą. Jaka polityka w tym zakresie mogłaby być prowadzona przez miasto?
Podstawowym zaniedbaniem stołecznego ratusza jest niestety niemal zupełne wstrzymanie budowy mieszkań. Warszawa miała dobrą strategię mieszkalniczą do 2030 roku. Niestety zaraz na początku tej kadencji została ona wyrzucona do kosza. Nie została zaproponowana żadna sensowna alternatywa i bardzo skromna obietnica Rafała Trzaskowskiego, by budować 1500 mieszkań rocznie, skończyła się na budowie bardziej 1500 mieszkań przez całą kadencję. Więc tutaj widzimy bardzo, bardzo duże zaniedbania, a wysokie koszty czynszów, brak dostępności lokali cenowo przystępnych dla ludzi, którzy zarabiają pieniądze, jest jednym z podstawowych problemów. Widzimy tutaj duże wyzwanie rozwojowe dla Warszawy. Warszawa stanie się miastem tak drogim jak Londyn, jak Paryż, jak Berlin. To będzie to blokowało mnóstwo zdolnych, otwartych, kreatywnych osób, by się tutaj przeprowadzać, by tu studiować. Ja mam naprawdę bardzo gorzkie przemyślenia w tym temacie. Ja przeprowadziłem się do Warszawy w 2011 roku na studia i gdybym był młodym człowiekiem i przeprowadzał się tutaj w roku 2024, to obawiam się, po prostu nie wiedział, czy bym to zrobił. Nie wiem, czy bym to zrobił, bo po prostu nie byłoby mnie stać na opłacenie czynszu. Miasto musi tutaj działać jak najaktywniej.
No tak, co warto przywrócić z tej starej polityki, która została anulowana? Jakie nowe rozwiązania warto zaproponować, odpowiadające nowym czasom?
Podstawowa kwestia to potraktowanie mieszkalnictwa poważnie. Musimy zacząć inwestować w nie pieniądze, musimy zacząć po prostu budować mieszkania. Dzisiaj niestety kończy się to tak, że w Warszawie są Towarzystwa Budownictwa Społecznego, TBS-y, które służą jako przechowalnia dla partyjnych działaczy Platformy Obywatelskiej, którzy zarabiają tam po kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie, a mieszkań potrafią wybudować przez całe 2 lata równe zero. Widzimy pewne braki, takie jak na przykład brak społecznej agencji najmu. Zupełnie nie rozumiem, czemu takie rozwiązanie, które działa świetnie w Poznaniu, w Warszawie dalej nie jest wdrażane.
A jak działa taka społeczna agencja najmu?
Widzimy bardzo złą tendencję.
Społeczne agencje najmu.
Jak działa taka...
Tak, społeczne agencje najmu służą do tego, by miasto służyło jako pośrednik między osobami poszukującymi mieszkania, a ludźmi chcącymi udostępnić swoje lokale na cele mieszkalnicze. Wiele osób, które ma dostęp do lokali, które wynajmuje na przykład mieszkania, wcale nie jest zainteresowane jakąś maksymalizacją zysku. Zależy im na stabilności, zależy im na zaufanym partnerze. Tutaj miasto mogłoby wkroczyć i wynajmując mieszkania po niższej cenie, poniżej stawek rynkowych, udostępniać je osobom, które ich potrzebują. To tak w dużym skrócie, zresztą tutaj formuł jest kilka, można, że tak powiem, eksperymentować. Natomiast kolejny błąd, który zrobiło w tym zakresie miasto, to masowa wyprzedaż miejskich gruntów deweloperom. W ciągu ostatnich 5 lat naprawdę mnóstwo, mnóstwo działek poszło po prostu pod licytację. Dzisiaj budowa mieszkań w Warszawie przez miasto staje się wyzwaniem, bo po prostu nie ma gdzie tego robić. Wszystko zostało sprzedane firmom deweloperskim. Musimy z tym skończyć, musimy zachować jakiś zasób gruntów, atrakcyjnych gruntów przecież, żeby te mieszkania nie były po środku niczego, że tak powiem. Inaczej kryzysu mieszkaniowego w Warszawie nie rozwiążemy, ale tak jak mówię, Lewica ma tutaj jasne postulaty i pomysły i mam nadzieję, że w przyszłej kadencji będziemy w stanie je wdrażać.
Przytoczyłeś właśnie przykład Berlina. No, Warszawa nie jest jedynym miastem na świecie, które zmaga się z kryzysem mieszkaniowym. W Berlinie przez ostatnie kilka lat zachodziły ciekawe zjawiska, jak na przykład w środku pandemii ludzie wyszli na ulicę protestować przeciw podwyżkom czynszów w mieszkaniach, które były masowo wykupowane przez różne fundusze międzynarodowe, że całe osiedla są sprzedawane tym funduszom, które dysponują generalnie nieograniczonymi środkami, po to, żeby administracyjnie nałożyć górną granicę czynszu, tak ogólnego jak za wynajmowany metr. Czy to jest też problem, który dotyczy Warszawy?
Absolutnie, widzimy go coraz częściej, widzimy coraz więcej wielkoskalowych inwestycji. Faktycznie mamy kłopot z takimi domorosłymi rentierami, ludźmi, którzy jakby wchodzą w jakąś inwestycję deweloperską i na przykład z miejsca wykupują 10, 20, 30 mieszkań. Tak? Tutaj jest to temat bardzo niskiego opodatkowania tej formy inwestycji. To opodatkowanie powinno być wyższe, bo mnóstwo kapitału w Polsce zamiast być na giełdzie, wspierać rozwój przedsiębiorstw, jest parkowane w nieruchomościach. To jest dla gospodarki po prostu złe. Natomiast rzeczywiście z drugiej strony wchodzą zwyczajne fundusze inwestycyjne i one mają już kapitał, by skupować portfolia setek, a nawet tysięcy mieszkań. I niestety pozbawia to osoby chcące kupić w Warszawie własne mieszkanie jakichkolwiek możliwości, bo przecież te osoby w życiu nie będą miały takiej pozycji ekonomicznej jak fundusz. I taką działalność trzeba zatrzymać, bo doskonale wiemy z innych państw zachodnich, jak szkodliwa ona jest, jak bardzo prowadzi po prostu do, no nazwę to po imieniu, wyprowadzania ciężko zarobionych pieniędzy ludzi pracujących w Polsce za granicę, jako formę zysku do zupełnie innych ludzi. To również jest systemowo niekorzystne dla polskiej gospodarki i napędza ten kryzys kosztów życia, o którym mówiłem, chociaż ten kryzys kosztów życia objawia się też w innych obszarach. Szanowni Państwo, my jako Lewica uznajemy za absolutny skandal, że emeryci żyjący w Warszawie, mający często 1500, 1600, może czasem 2000 złotych emerytury, muszą płacić za wywóz śmieci prawie 100 złotych miesięcznie. Przecież to jest absurd i skandal. To należy jak najszybciej zmienić. Niestety widać, że po tej pierwszej kadencji Rafała Trzaskowskiego, po tej kadencji niepodzielnych rządów Platformy Obywatelskiej potrzebujemy w Warszawie socjalnej, społecznej korekty i taką korektę zapewni Lewica w samorządzie w przyszłej kadencji.
No właśnie, a było ogłoszenie, że Lewica jednak idzie wespół z koalicją rządzącą, z KO do wyborów samorządowych. Jak się ma ta krytyka do właśnie tego wspólnego startu?
Jeśli chodzi o porozumienie dotyczące wspólnego startu, start dotyczy sejmików wojewódzkich.
Mhm.
Tam rzeczywiście podjęte zostały już rozmowy koalicyjne. Nie wiem, jak one się skończą. Na razie jesteśmy na etapie, na którym Zarząd Krajowy Nowej Lewicy i Zarząd Krajowy Platformy Obywatelskiej umocowały konkretne osoby do prowadzenia takich rozmów. Natomiast pamiętajmy, że w wyborach samorządowych głosujemy na, że tak powiem, kilka poziomów samorządu. Wybieramy sejmiki województw. I w sejmikach województw sądzę, że z Koalicją Obywatelską łączy nas sporo. Sejmiki województw decydują w dużej mierze o rozdziale środków unijnych oraz środków z KPO. Tutaj jeśli chodzi o pewne europejskie priorytety, to z Koalicją Obywatelską jest nam często po drodze i taka koalicja ma absolutny sens. Jeśli chodzi o koalicję na poziomie powiatów czy miastach na prawach powiatu oraz gmin, to tutaj wszystko leży w gestii struktur partii na tych poziomach. W tym momencie w Warszawie ja jako współprzewodniczący Stołecznej Lewicy nie mam umocowania od władz partii do prowadzenia jakichkolwiek rozmów z Koalicją Obywatelską i żadne takie rozmowy nie są prowadzone.
Dobrze, a poruszyłeś też kwestię ekologii w mieście. No to tutaj rzeczywiście była ona ważnym tematem, jest ważnym tematem w Warszawie. Przy każdej edycji no, tych funduszy obywatelskich projekty ekologiczne zdobywają najwięcej głosów. Jak oceniasz tę zmianę, jaka zaszła w Warszawie pod rządami Rafała Trzaskowskiego? Ponieważ też przez miniony rok Warszawa miała się stać europejską stolicą ekologii, coś takiego. Więc no to też na przykład inwestycja na Placu Pięciu Rogów, który został zmodernizowany. No pojawiły się na nim drzewa, z drugiej strony są kontrowersje, że jednak nie wyrastają one z trawnika, z ziemi, tylko bezpośrednio z betonu.
Mamy w Warszawie systemowy kłopot z tą transformacją ekologiczną i budową zielonego miasta. Zacznę może od jakichś pozytywnych rzeczy, bo nie mogę odmówić administracji Rafała Trzaskowskiego pewnych sukcesów. Na pewno takim sukcesem jest wielkoskalowy program likwidacji kopciuchów. Udało się zlikwidować ponad 80% pieców, kiedy w 2018 roku w Warszawie dymiło ponad 15 tysięcy kopciuchów. Wiele osób było przekonane, że to naprawdę będzie bardzo systemowy kłopot, żeby się ich pozbyć. W tym momencie tych kopciuchów jest znacząco mniej, to jest liczba między 2 a 3 tysiące i są one dalej sukcesywnie likwidowane, więc może sukces nie jest pełny. Żałuję tylko, że autorka tego sukcesu i autorka tego programu, czyli Justyna Glusman, została usunięta z ratusza.
Mhm.
To przykre, że osoby, które mają sukcesy, po prostu potem lądują poza administracją miejską, no ale to jest temat na inną dyskusję. W innych obszarach niestety widzimy, jakby to powiedzieć, taką strategię. Ja bym ją streścił, że Panu Bogu świeczka, a diabłu ogarek. To znaczy miasto rzeczywiście usiłuje wciskać zieleń w różne miejsca, gdzie pod presją na przykład konsultacji, czy pod presją społeczną udało się bardziej zazielenić projekt Placu Defilad, na Placu Pięciu Rogów udało się usunąć patoparking taki i posadzić trochę drzew.
Mhm. To znaczy?
Na Placu Trzech Krzyży również przybyło troszkę zieleni, ale jeśli spojrzymy na to, jak wyglądają te miejsca, które za ciężkie miliony są przeprojektowywane i zmieniane, to tam nie ma żadnej rewolucji. Tak jak w wielu miejscach mogły jeździć i parkować samochody, tak dalej jeżdżą. Plac Trzech Krzyży, tak jak był wielkim rondem dookoła kościoła, tak dalej jest wielkim rondem dookoła kościoła i to, że dosadzono tam troszkę drzew, systemowo nie zmienia sytuacji.
Co jest propozycją Lewicy?
W tej kadencji mam wrażenie, absolutnie zaniedbaliśmy transformację mobilnościową. Uważam, że Warszawa powinna inwestować znacząco więcej w ograniczanie ruchu aut w centrum miasta. Potrzebujemy miasta, które jest przyjazne, zielone, zdrowe, w którym smog generowany przez samochody nie truje naszych dzieci, w którym chce się spędzać czas. W tym zakresie niestety w tej kadencji wydarzyło się bardzo niewiele. Dlatego my jako Lewica będziemy absolutnie proponowali, żeby podwyższać opłaty za parkowanie.
No właśnie, jak skutecznie redukować ten ruch?
Tak, oczywiście. My jako Warszawska Lewica będziemy konsekwentnie postulowali to, co postulowaliśmy przez całą kadencję, to znaczy podwyższanie opłat za parkowanie w centrum miasta, bo to zniechęca wszystkich do używania samochodu, a zachęca do korzystania z transportu publicznego. Będziemy walczyli o to, by w Warszawie powstawała wygodna infrastruktura rowerowa, a nie żeby, tak jak na przykład w przypadku ulicy Puławskiej, Lobbying dzielnicowych władz Platformy Obywatelskiej kończył się tym, że po ogromnym remoncie za ciężkie pieniądze ulica, która była trzypasmowym pasem startowym, pozostała trzypasmowym pasem startowym, bez infrastruktury dla rowerów, z parkowaniem na chodnikach. Więc będziemy walczyć z parkowaniem na chodnikach, będziemy walczyć z niewygodną infrastrukturą dla rowerzystów, która często jest budowana w sposób kolizyjny z chodnikami, tak żeby nie daj Boże nie ruszyć małym palcem jakiegokolwiek pasa ruchu dla aut. Będziemy walczyć o to, żeby zwłaszcza centrum Warszawy się zazieleniało, ale będziemy też walczyć o to, żeby dzielnice zewnętrzne, takie jak Białołęka, jak Wawer, jak coraz szybciej rosnące Ursus czy Bemowo, również mogły cieszyć się dobrą infrastrukturą. Będziemy walczyć o rozwój sieci wodociągowej i sieci ciepłowniczej. Tam to są naprawdę kluczowe potrzeby. Nie będziemy patrzyli wyłącznie na Śródmieście. Warszawa to jest jedno miasto i musimy skończyć z tym, co coraz więcej osób nazywa podziałem na Warszawę A i Warszawę B. Warszawę A, w której dzieją się inwestycje, czyli głównie Śródmieście miasta, i Warszawę B, czyli zewnętrzne dzielnice, czyli prawy brzeg. Prawy brzeg, któremu ostatnio Rafał Trzaskowski zabrał obiecane dawno temu tramwaje na Zieloną Białołękę i Gocław.
No tak. Tak, sama mieszkam właśnie na prawym brzegu, więc no, doświadczam tego, że tak poprzednio Hanna Gronkiewicz-Waltz przez swoje trzy kadencje, jak i obecnie Rafał Trzaskowski, no trochę tak, gdy trzeba przesunąć fundusze, to zazwyczaj są one przesuwane z prawego brzegu na lewy, a nie w drugą stronę albo w ogóle w jakąś inną. Bądź skądś gdzie brane.
Takie mamy wrażenie i chcemy skończyć z dyskryminacją Białołęki, Pragi, Wawra.
Mhm.
Najwyższy czas, żebyśmy tutaj zachowali pewną elementarną sprawiedliwość.
No więc właśnie jeszcze cię dopytam w tej materii o transport. Jak tam ten transport warszawski? Ty jesteś w ogóle wielkim promotorem zbiorkomu. A jak ten transport warszawski oceniasz?
Podstawowym problemem, który dzisiaj widzę dla warszawskiego transportu publicznego, zbiorowego jest to, że chociaż miasto się cały czas rozwija, rozrasta, liczba mieszkańców rośnie, to nasz transport zbiorowy drepcze w miejscu. Z planów inwestycyjnych zostało skasowane kupno kolejnych tramwajów niskopodłogowych, więc dalej będziemy jeździli tramwajami niedostosowanymi do potrzeb osób starszych czy osób z niepełnosprawnościami. Liczba wozokilometrów to jest taka jednostka, której używamy do zakupów przejazdów transportu publicznego. Ta liczba wozokilometrów właściwie stoi w miejscu, mimo tego, że potrzeby rosną, co mniej więcej oznacza tyle, że na wielu liniach dochodzi do cięć, Miasto niestety nie inwestuje na tyle dużo, żeby zatrzymać odpływ motorniczych i kierowców, więc widzimy tam braki kadrowe. Ja jestem bardzo zaniepokojony, bo nie da się ukryć, że wieloletnie inwestycje w transport publiczny i to, że ten transport działał do tej pory całkiem sprawnie, to był ogromny, ogromny sukces. Ogromny sukces tutaj mogę pochwalić chyba Hannę Gronkiewicz-Waltz, która naprawdę nie szczędziła pieniędzy i w porównaniu do innych miast w Polsce naprawdę możemy się w Warszawie cieszyć transportem, który stoi na wysokim poziomie. To jest powszechna opinia i naprawdę nie trzeba szukać daleko, żeby zdobyć to porównanie. Ale sytuacja się pogarsza. A pogarsza się również z tego powodu, że tak jak wspomniałem wcześniej, miasto naprawdę nie robi niemal nic, żeby zatrzymać zalew centrum miasta przez prywatne samochody. Tutaj kroki, które są podejmowane, są zdecydowanie zbyt, zbyt nieśmiałe, jak choćby ostatnie, że tak powiem, kompletne zredukowanie do jakiegoś żartu strefy czystego transportu przez radnych Platformy Obywatelskiej pod naciskiem posłów Konfederacji. No niestety, ale mimo jasno deklarowanych przez warszawianki i warszawiaków woli, żeby taką strefę mieć, żeby ta strefa działała, radni postanowili posłuchać sprowadzonych przez przedstawicieli Konfederacji lobbystów. Bardzo to przykre i na pewno chcemy to zmienić jako Lewica.
Mhm. No szkoda, ale też właśnie te problemy i z parkowaniem, i z transportem, ja przynajmniej mam takie wrażenie, wynikają z tego, że wszyscy muszą jeździć do tego centrum, wszyscy no, muszą gdzieś zaparkować w tym centrum. No i też nie zawsze ten transport jest szybki, bo jest z tych odleglejszych dzielnic.
Ale pani redaktor poruszyła pani bardzo ważną sprawę i my też jako Lewica na to patrzymy, to znaczy rzeczywiście musimy dbać o bardziej harmonijny rozwój miasta. Nie możemy, jakby potrzebujemy, żeby polityka planistyczna miasta promowała powstawanie miejsc pracy nie tylko w Śródmieściu, ale też w innych dzielnicach.
Jak to można robić z poziomu miejskiego?
Ten podział miasta na Tak, ten podział miasta na śródmieście, gdzie się pracuje, i opłotki miasta, gdzie się de facto śpi, bo jak się tak postoi 2 godziny w korkach codziennie, to już czasu na życie naprawdę nie zostaje za wiele, musi się skończyć. Powinniśmy podejmować aktywne działania na poziomie planów zagospodarowania przestrzennego, zachęt inwestycyjnych dla przedsiębiorców, wydawanych zgód i warunków zabudowy, by miejsca pracy powstawały nie tylko w obrębie śródmieścia, ale też w innych miastach, ale też w innych miejscach. Skutkiem tego, że Śródmieście jest takie drogie, zapchane autami, nieprzyjemne, jest to, że to Śródmieście po prostu się wyludnia. Dzielnica Śródmieścia, ale też inne dzielnice centralne tracą mieszkańców z powodu bardzo wysokich cen nieruchomości, z powodu z powodu nie zawsze takiej, bym powiedział, optymalnej jakości życia. Ten trend musimy odwrócić, bo my chcemy Warszawy, w której żyje się przyjemnie w każdym miejscu, a nie Warszawy, w której mamy jakieś takie dystopijne, mroczne miasto z ludźmi spędzającymi kawał swojego życia, usiłując dostać się z domu do pracy i z pracy do domu.
Dobrze, dziękuję ci, Marku. Moim gościem był Marek Szolc, radny Warszawy z ramienia Lewicy. Do rozmów o kształcie samorządu na kolejne 4 lata będziemy wracać. Dziękuję ci, Marku.
Bardzo dziękuję pani redaktor, bardzo dziękuję państwu.
A ja zapraszam na dalszą część dnia z News24.